Damy Ci technikę budowania relacji, która przekona nawet największego oponenta do tego, żeby z Tobą współpracował.
Benjamin Franklin to był ojciec założyciel Stanów Zjednoczonych. No i on właśnie przekonał swojego największego oponenta do tego, żeby jednak wszedł z nim we współpracę, żeby go nawet polubił, a zrobił to przez to, że pożyczył od niego książkę. Książkę Białego Kruka, którą tamten miał w zbiorach. Poprosił o tą książkę, czy by mógł mu pożyczyć i tamten pożyczył, a Benjamin Franklin wyraził wdzięczność. I okazuje się, że ludzie, którzy dla ciebie coś zrobią, muszą sobie wytłumaczyć, dlaczego to zrobili, skoro nic nie dostali w zamian. Zwykle w swojej głowie tłumaczą to na korzyść tej relacji. Więc popatrzcie, nie tyle kochamy ludzi za dobrodziejstwa, które nam uczynili, co za te, które sami im uczyniliśmy, mawiał Lew Tołstoj i to działa. Poproś o przysługę, a zobaczysz, że drugi człowiek cię polubi. Tylko nie za grubo.
Lajkuj, udostępniaj i obserwuj.